Dzień dobry, witam Państwa, witam wszystkich. Chciałbym Państwu zaprezentować peleciarkę typu H M R O dwieście piętnaście przez sto, czyli Hammer, rolki obrotowe, matryca dwieście piętnaście, rolki setki. Maszyna jest po dotarciu, docieranie przeprowadziliśmy owsem i piaskiem, poszło pięknie, około dwudziestu pięciu minut. Także po dwudziestu pięciu minutach mieliśmy już praktycznie pelet, materiał peletowany owies. Klient, który zamówił tą peleciarkę, jest rolnikiem, także powiedział, że będzie peletował tylko owies, ale chciałem przeprowadzić próbę owsa z trociną modrzewiową i też tak zrobiliśmy. Dodałem pięćdziesiąt procent trociny modrzewiowej i poszło pięknie. To jest pelet, który był, który był robiony właśnie na owsie i, i modrzewiu. Wilgotność y, trociny z, z owsem to y, około dwudziestu pięciu procent. Mierniki też troszeczkę przekłamują, ale trzymajmy się dwudziestu pięciu procent wilgotności. Y, nasza maszyna y, zbudowana jest na solidnej głowicy, tak jak już wcześniej wspomniałem, matryca dwieście piętnaście milimetrów, rolki obrotowe. Proszę, tu można zobaczyć roleczki obrotowe, setki, szerokość pięćdziesiąt siedem milimetrów na potrójnym ułożyskowaniu na rolkę, oczywiście uszczelniacze, żeby się nie dostał kurz. Wszystko ładnie, cicho chodzi. Tak. Zejdźmy na dół. Silnik jedenaście K W starej generacji z lat osiemdziesiątych, ale sprawny technicznie. Bezpiecznik. I z tyłu zamontowaliśmy gniazdo trzydziestodwuamperowe. Uciąg silnika na płycie stalowej z przedłużonymi nakrętkami, ponieważ żeby było dojście swobodne kluczem płaskim, żeby gdzieś tam nie uderzać palcami, to po prostu są przedłużone i wygodnie, wygodnie się odkręca, kręcąc śrubą w lewo lub w prawo i wtedy poluźniamy pasy lub je naciągamy. Dół, pokażę może dół.
Dół na kołach pośrednich. Koło głowicy trzysta czterdzieści milimetrów. Koło pośrednie na obudowach i do góry koło, jeśli tam widać, koło sto milimetrowe. I na silniku również koło sto milimetrów, dwa razy siedemnaście B paski. Końcowe obroty na głowicy, obroty rolek to sto dwanaście obrotów na minutę. Uruchomimy maszynę i zaczniemy próbę peletowania. Tak właśnie chodzi peleciarka H M R O dwieście piętnaście przez sto. Proszę, wrzucamy surowiec i zaczynamy peletowanie. Tak jak wcześniej wspomniałem, wilgotność dwadzieścia pięć procent. Może troszeczkę zgarnę. O. Troszeczkę jest może za, za wilgotne, ale zaraz dojdziemy do szczału. Mhm. Bardzo ładnie sypie, bardzo dużą ilość. Tak. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to owies pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z trociną modrzewiową. Drobną trociną spod, spod piły. Sądzę, że wydajność, tak wstępnie zmierzyłem, około między dziewięćdziesiąt a sto dziesięć kilogramów na, na godzinę. Proszę zobaczyć pracę rolek.
Rolki, dostając surowca, bardzo ładnie się wyciszają. Ogólnie maszyna cicho pracuje. Nie ma żadnych hałasów, dużych szumów. Tak jak mówiłem, dotarcie trwało bardzo krótko. Aż byłem zdumiony, że, że po prostu to tak szybko się odbyło, bo zazwyczaj zdarzało się tak, że trwało to którąś godzinę. Mimo to, że owies, no ktoś powie, że owies tak już sam sobie ma tyle lepiszcza, bo ma oczywiście, zgadza się. Ale też mówię, dodałem trocin. Będę też próbował dodawać więcej trocin. Tak jak mówiłem, chociaż klient zapewniał mnie, że będzie peletował sam owies. No troszeczkę chyba za duża wilgotność, czyli będziemy musieli zmniejszyć do dwudziestu czterech do dwudziestu trzech procent. Też tak trudno trafić, mówię, yy, wilgotnościomierze troszeczkę oszukują, ale, ale pelet wychodzi, wychodzi ładny pelet. Nie ma problemów z tym. Także myślę, że zadowolenie klienta będzie, będzie duże. Zapraszam do współpracy. Moje nazwisko, imię, nazwisko Krzysztof Brzeziński, właściciel firmy Hammer. Produkujemy maszyny do produkcji peletu, również części.